Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie w dniu dzisiejszym. Chciałem nagrać taki odcinek z cyklu kilka minut o Rumunii i opowiedzieć Wam o tym, które marki, a wcale nie muszą one być rumuńskie, są popularne w tym kraju. Myślę, że to jest taki ciekawy temat na dzisiejszy film i chciałem Wam o tym opowiedzieć. Dlatego serdecznie Was zapraszam. Będę sobie spacerował uliczkami Ilfov na przedmieściach Bukaresztu, tutaj gdzie mieszkamy. Zobaczcie, jak kierowcy jeżdżą, włączone światła. Dzisiaj jest taki dzień szarówa, pochmurno i jest trochę zimno, bym powiedział. osiem stopni jak wychodziłem, także tak to, słuchajcie, wygląda. Ale cieszę się jeszcze z możliwości tej, że mogę nagrywać te filmy na zewnątrz, że nie pada przynajmniej deszcz i że jeszcze nie ma nocy, że tak powiem, bo kiedyś to wszystko się skończy i będę musiał więcej tych filmów chyba nagrywać z domu. Pan sobie wyjeżdża, przepuszczę go, niech jedzie, a ja idę sobie dalej, no i zacznę w końcu mój dzisiejszy odcinek. I słuchajcie, zacznę ten film od czegoś, co najbardziej chyba się kojarzy z Rumunią. Jaka marka, słuchajcie? Co według was, waszym zdaniem jest najbardziej popularne? No i myślę, że chyba większość przyzna mi rację i powie, że tak jest właśnie Dacia. Samochody, <laughs> tak, która Dacia, która kojarzy się najbardziej z Rumunią, są produkowane tutaj, ok. Powiedzmy, że hmm, gdzieś tam w jakimś połączeniu z tym, z koncernem Renault, ponieważ silniki są od nich, e, ale dobrze, ale są. I Dacia jest produkowana e, i będzie zawsze się kojarzyła z tym krajem, zawsze będzie utożsamiana, jest bardzo popularnym samochodem, który można zobaczyć wszędzie, na ulicach całej Rumunii i wielu ludzi, wielu obywateli bardzo sobie ceni tą markę. Wielu Rumunów właśnie korzysta z Dacii, można je zobaczyć wszędzie na ulicach. Tam gdzieś za mną jechała biała taka właśnie i pewnie jak tu będę przechodził, to tych Dacii będzie więcej. Na przykład taka Dacia, która jest tu tutaj gdzieś za mną, taka stara trochę, jakaś poniszczona, ale jest. <laughs> Tak, i tych samochodów jest naprawdę bardzo dużo. Nawet bym powiedział, że wszystkie taksówki są właśnie pod logiem Dacii. Taksówki tutaj w Rumunii są koloru żółtego. Wszystkie są tak po prostu znormalizowane i muszą być jednakowe i okej, modele tych Daci się może tam różnią, różnią się też rocznikiem, <laughs> różnią się różnymi drobnymi bądź też większymi szczegółami, ale generalnie każda też taksówka to jest Dacia. Ja chyba jeszcze nie widziałem innej taksówki, żeby była innej marki. Okej, te y, transport, jak się to mówi, y, który jeździ z tak zwanych aplikacji, Uber czy jakiś Bolt, no to ludzie jeżdżą różnymi samochodami, ale też gdzieś, tak jak zauważyłem i korzystałem z ich usług, a przeważnie raczej korzystałem <laughs> z, z usług z aplikacji, ponieważ wiedziałem, że nie zostanę, że tak powiem, oszukany. Za mną tutaj będzie biała Dacia, o, tam widać. I bo z taksówkami tu jest różnie po prostu. Jeszcze jak zobaczę obcokrajowca, to już słuchajcie, w ogóle mm, inaczej ci taksówkarze też do tego podchodzą i mogą właśnie oszukać. Ale dobra, film nie jest o taksówkach, nie jest o taksówkarzach. Po prostu chciałem powiedzieć, że marka Dacia jest najbardziej rozpoznawalną marką, jeśli chodzi o Rumunię i bardzo wielu ludzi po prostu używa samochodów Dacia. I a propos Daci, właśnie przejechał taki biały Duster. Zobaczcie, jest tych samochodów też trochę. Jest, one sobie stoją, jeżdżą i w ogóle można je wszędzie zobaczyć. Proszę, kolejna Dacia w tym miejscu. Taki Logan. O, także ten, kolejna Dacia tutaj. Także zobaczcie, naprawdę są popularne i dużo widać samochodów właśnie tej marki. Ale wiecie co, trochę was zaskoczę, ponieważ tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że to powiedziałem na początku tego filmu, w Rumunii nie tylko to, co powiedzmy jest takie typowo rumuńskie jak Dacia, to musi być przypisane do tego, żeby było popularne wśród Rumunów. I kolejną rzeczą, bo jak już mówimy o samochodach, to ja zauważyłem, że jest jakaś grupa społeczeństwa rumuńskiego, którzy mają przywiązanie i kochają pewnego rodzaju marki. I jak, okej, mówimy właśnie o autach, to kolejną marką, która moim zdaniem bardzo jest popularna, jeśli chodzi o ten kraj, to jest B M W. I zauważyłem, że tutaj B M W to jest taki wyznacznik luksusu. To jest coś, co sprawia, że ludzie chcą się pokazać. Coś, co ludzie myślą, a jak ja mam B M W, to może czują się lepsi. Na pewno tak jest, tylko że nikt też do tego się nie przyzna, nikt też wam tego nie powie, że tak powiem, wprost. Zastanawiam się, gdzie iść. Może przejdę się tędy, będzie trochę spokoju, nie tak jak przy tej głównej ulicy. I właśnie wielu Rumunów yy, To jak mówię, lubi się odnosić z markami. To jeszcze będę mówił o tym w dalszej <laughs> części tego filmu, że właśnie tak jest, bo nie wiem, gdzieś tam wydaje mi się, że całe to społeczeństwo rumuńskie ma jakieś takie trochę kompleksy. Kompleksy tak zwanej biedoty. I ja nie mówię to po to, żeby obrazić Rumunów, żeby ich jakoś zdyskredytować albo coś takiego. Właśnie przejeżdża Dacia. <laughs> Tylko mówię to po to, żeby e, powiedzieć wam, jakie są moje takie realne odczucia. Takie, mm, gdzie myślę, że na pewno w tym coś jest, tylko to jak, to jak chcę wam to przekazać i powiedzieć. Ludzie do tego się nie przyznają, ale wydaje mi się, że wielu pochodzi też z jakichś może trochę biednych rodzin, gdzieś tam im się powiodło w życiu, znaleźli jakieś dobre prace, nie wiem, niektórzy pootwierali może jakieś biznesy i mm, po prostu mają teraz pieniądze i lubią się z tym pokazać. A jak lubią się pokazać? Lubią się pokazać właśnie e, odnosząc się e, tak na zewnątrz do innych i pokazywać się w markach tak zwanych luksusowych. I do nich właśnie należy między innymi B M W, a w Rumunii mówi się B M W. Taką bardzo popularną marką w Rumunii, która bardzo kojarzy się z tym krajem, to są takie czekoladki Rom. Tutaj wam gdzieś wyświetlę jakieś zdjęcia, cokolwiek uda mi się znaleźć w internetach i będziecie mieli okazję zobaczyć. I te słodycze są w opakowaniach, które mają barwy rumuńskiej flagi. I to jest bardzo popularne. Bardzo wielu ludzi kupuje te słodycze. Ja nawet też kupowałem, bo kosztowałem, jestem łasy na czekoladę. Pamiętajcie, dobrzy ludzie tylko kochają czekoladę. Jak ktoś nie kocha czekolady, to jest złym człowiekiem. Nie no, śmieję się, ale coś w tym jest. Tak mi się wydaje, źdźbło prawdy. Bardzo trudne słowo. Robiłem kiedyś film o e, słowach <laughs> w Polsce, które mnie zaskoczyły. Odsyłam was do tego filmu. I myślę, że właśnie czekoladki e, tej firmy Rom są bardzo popularne. Kojarzą się właśnie z tym krajem. Tutaj nie ma co więcej w sumie opowiadać. No, po prostu są. I jeżeli przyjedziecie do Rumunii, to, to wam polecam, żebyście skosztowali. E, ale jak już jesteśmy przy czekoladach, to taką marką, bo chcę to tak gdzieś odnieść do tego, co jest rumuńskie, a co jest też popularne, co nie jest jakąś marką, powiedzmy, rumuńską. To są bardzo popularne czekolady Heidi. I mm, to jest taka czekolada, można by powiedzieć, no, takiej wyższej półki, coś jak Lindt w Polsce. E, chociaż Heidi też gdzieś już słyszałem, że chyba też są sprzedawane. Nie wiem, napiszcie komentarz, czy czekolady Heidi, taką jak wam tutaj gdzieś wyświetlę, są już dostępne w Polsce. To jest szwajcarska firma, hmm, która Produkuje te y, czekolady właśnie w Rumunii i <laughs> gdzieś tu jest chyba fabryka, z tego co udało mi się wyczytać. I właśnie te czekolady są też tutaj popularne, ale są traktowane właśnie jako taka marka premium, bym powiedział. I zobaczcie, gdzie ja jestem. Chodzę jakimiś uliczkami pomiędzy blokami. Tutaj jakieś ogrodzenie odgrodzone betonem, nie wiadomo co tam jest po drugiej stronie, czy jest jakiś plac budowy i tak dalej. A widzę, że tu się kończy i będzie jakieś pole. Może pójdę w to pole, a czemu nie? Zobaczę, co tam jest. Może tam będzie dobra okolica do chodzenia i będzie troszkę ciszy i spokoju. Jak już mówimy o słodyczach, to gdzieś je trzeba kupić, tak? I przejdę do takiego punktu jak sklepy. I w Rumunii, okej, powiedzmy, są wszystkie te same sklepy, które możecie doświadczyć i znaleźć w Polsce, czyli jakieś tam Lidly, Kauflandy, Carrefoury, ale jest też sieć francuskich sklepów, trzeba nazwać to, że tak powiem, po imieniu, <laughs> bo nie są to rumuńskie sklepy. W ogóle jest chyba mało jakichś sklepów rumuńskich. Wszystko zostało podbite przez marki tak zwane zachodnie i jedną z nich jest sieć sklepów Mega Image. Osobiście czasami chodzę tam, żeby coś kupić, ale tylko dlatego, że te sklepy lubią być tak zwanymi sklepami osiedlowymi, że do tych sklepów można wyjść z bloku, zejść na dół, jak to się mówi, i kupić coś na tak zwanej prędkości, bo gotujecie i braknie wam na przykład jajka. No i dlatego do takich sklepów się <laughs> idzie, bo są najbliżej. Ale generalnie w tych sklepach jest drogo, bym powiedział, jest drożej niż w innych tych sieciach sklepów, w tych innych marketach i raczej trzeba unikać, żeby tam robić jakieś większe zakupy. Ja widziałem kiedyś kobietę, która zrobiła zakupy za kilkaset lejów i za te same produkty w innym sklepie, który, umówmy się, też nie jest sklepem rumuńskim, ale z jakiejś konkurencyjnej firmy, zrobiłaby te zakupy o wiele, wiele taniej. Także moim zdaniem sklepy Mega Image to jest taka marka, która jest rozpoznawalna w Rumunii. Oni oprócz tych dużych sklepów, dużych takich, powiedzmy, on, one są wielkości powiedzmy Lidla, może ciut mniejsze, to mają takie sklepiki też osiedlowe i nazywa się ta sieć tych Mega Image Shop and Go. Właśnie to jest to, o czym mówię, że braknie wam czegoś i możecie zejść na dół i macie taki sklepik gdzieś tam zawsze na osiedlu i można coś sobie kupić na prędkości. Proszę, i zobaczcie, w jakie miejsce ja doszedłem. Dobra, będę sobie tutaj chodził, spacerował, kontynuował ten film. W sumie okolica, jak widać, jakiś Zarośnięta chaszczami. Jakiś plac budowy, odwrócę się, zobaczcie, jedzie ciężarówka jakaś, także tak to, słuchajcie, wygląda, a ja sobie przejdę tam gdzieś na wprost i myślę, że to będzie super miejsce i będę miał trochę ciszy i spokoju i nie będzie może karetek słychać w moim filmie w końcu. Kolejną marką, którą sobie zanotowałem, tak gdzieś wczoraj sobie myślałem, i jakie to mogą być firmy, które są rozpoznawalne w Rumunii, które gdzieś tam kojarzą się z tym krajem, jest firma Bukowina. I nie jest to bynajmniej Bukowina Tatrzańska, tylko Bukowina region, który jest w Rumunii. I ta nazwa, nie wiem, kogoś zainspirowała do tego, żeby produkować tak zwaną wodę mineralną, <laughs> gazowaną, niegazowaną, która nazywa się właśnie tym imieniem, tą nazwą Bukowina. I jest ona popularna, jeśli chodzi o Rumunię. Gdzieś udało mi się, słuchajcie, wyczytać, że prawdopodobnie któryś z polskich biznesmenów kupił fabrykę, rozlewnię tej wody, która jest w Rumunii. Tak mi się gdzieś to obiło o uszy, jak się to mówi, i gdzieś taką informację uzyskałem. Tam po lewej stronie są właśnie jeszcze osiedla. O, jakieś tam rusztowanie widzę, to chyba coś się faktycznie buduje. No ja kontynuuję moją drogę i idę tędy. I chciałem wam powiedzieć o czymś, co tygryski lubią najbardziej, a mianowicie piwo. <laughs> Ja wielokrotnie gdzieś jak byłem za mną na jakichś wyjazdach i nie tylko, to y, pokazywałem, jakie są regionalne piwa w Rumunii i gdzieś tam mieliście okazję widzieć, wymieniałem ich nazwy, ale w tym odcinku chciałem powiedzieć o takich, które właśnie kojarzą się najbardziej z Rumunią, które no, są popularne w tym kraju. Jest to piwo przede wszystkim Ursus. Tutaj wam gdzieś wyświetlę też zdjęcie Ursus, ponieważ to piwo ma na swojej etykiecie, tak na, na zdjęciu niedźwiedzia. E, Urs to jest <laughs> niedźwiedź, tak po rumuńsku, i e, dlatego to piwo też tak wygląda. Wiecie co, i ktoś tu robi jakieś remonty, będzie trochę hałasu, ale trudno, nieważne. Musicie to jakoś zaakceptować. Kolejną marką, która jest rozpoznawalna, jeśli chodzi o piwo, to jest piwo Silva i następna Timișoarena. Zawsze mam problem z wymową tej marki, tej nazwy tego piwa, oraz piwo Ciuk. Te wszystkie marki, które powiedziałem, oprócz Ciuk, to wam polecam, żebyście skosztowali, są to dobre piwa, a Ciuka nie pijcie. Ciuk, nie wiem, okej, jak chcecie skosztować i ocenić, czy jest faktycznie taki niedobry, jak ja myślę, to go skosztujcie, ale mnie to piwo osobiście nie smakuje i jeżeli mam któreś wybierać, to są to właśnie Ursus, Timișoarena czy też Silva, które najbardziej kojarzą się właśnie z Rumunią. To tam tak coś wiercą i I robią hałas. Zawracam, słuchajcie, stąd zawracam, bo to nie ma sensu. Ja nie będę robił takiej prowizorki, żeby takie hałasy były w moim filmie. Nie ma mowy. Trzeba stąd uciekać. Idę tam gdzieś na wprost. W którymś momencie mojego filmu powiedziałem, że Rumuni lubią odnosić się z markami i lubią wybierać marki takie typu premium, tak się to mówi. I wiele właśnie obywateli tego kraju, oni po prostu kochają. Oni są zakochani w marce iPhone. Dla niektórych Rumunów może nie istnieć po prostu inny telefon. Telefon z Androidem? Puh! To jest, to jest nie wiadomo co. To... Nie, musi być iPhone. Jaki iPhone? Czy to może być iPhone sześć, siedem? Jakie, jakie sześć, jakie siedem? To jest stare gówno. Tego już nikt nie używa. To musi być iPhone co najmniej jedenaście, dwanaście, trzynaście, teraz już wszedł czternaście. I nieważne, ma być iPhone. Ma być iPhone. To jest telefon numer jeden wśród rumuńskiego społeczeństwa. Rumuni kochają iPhony. Ja zauważyłem, że nawet ci, którzy zarabiają powiedzmy mało, to muszą mieć iPhone'a. Oni nie wiem, zrobią wszystko. Wezmą jakiś kredyt, wezmą, pożyczą pieniądze od znajomych, pożyczą od rodziców, wezmą na raty, zrobią wszystko, żeby mieć iPhone'a. I to jednego z takich najnowszych, żeby ten iPhone nie był jakimś dziadostwem, żeby nie był jakiś stary, tak jak mówię, bo to starszy model iPhone'a nie może być, to musi być jakiś z tych nowszych i wiele ludzi kocha. Oni po prostu kochają tą markę i zauważyłem, że dla nich inne mogą nie istnieć telefony, jakiś właśnie tak jak tu śmieje się telefon z Androidem. Ja używam telefon chiński, chińskiej marki i, i co? I da się. <laughs> I da się, i można używać, tak? A e, tak jak mówię, ludzie są przyzwyczajeni i moja Anna też właśnie zawsze ten iPhone. Ja mówię, kobieto, co ty masz z tym iPhone'em? Co ty masz z iPhone'em? A bo iPhone się nie zacina i ten. Ja mówię, no ale zobacz, jaki ja mam telefon. Ja nie mam chińszczyznę i co? I czy mi się zacina? Nic mi się nie zacina. Nie, bo iPhone ma najlepszy system. I zawsze dziesięć tysięcy argumentów, dlaczego iPhone jest lepszy niż inne telefony, tak? I nie wiem po prostu, co o tym <laughs> sądzić. Jak jesteście z Rumunami, macie partnerkę czy partnera Rumuna, czy też Rumunkę, to napiszcie komentarz, podzielcie się, czy wasi, wasze dru-, dru-, drugie połówki, jak się to mówi, też kochają iPhony, bo moja Anna też jest zakochana właśnie w tej marce. I słuchajcie, będę pomału wracał, przejdę się tędy i chciałem powiedzieć ostatni punkt, ostatnie marki, jeśli chodzi właśnie o ten odcinek. A są to marki odzieżowe. Na pewno, na pewno taką bardzo popularną jest Adidas. I nawet wzięło się to też takie powiedzenie, tak jak w Polsce, słuchajcie, mówi się przecież Adidasy na wszelkiego rodzaju buty sportowe. I one nie muszą być marki Adidas. Po prostu tak się mówi, tak się gdzieś to przyjęło, że a dobra, trzeba kupić y, sobie jakieś, czy tam dla dziecka Adidasy. Tak samo w Rumunii, bo wielokrotnie też mówiłem, że Rumunia to jest takie odbicie trochę lustrzane Polski, to ludzie w tym kraju nie mówią Adidasy, tylko mówią Adidashi. <laughs> I u nich kupuje się Adidashi. W Polsce Adidasy, a w Rumunii Adidashi. I to jest po prostu <laughs> taka różnica. Ale tych marek jest też, powiedzmy, więcej, które są popularne. Chcę po prostu powiedzieć tak szybko, nie będę tutaj zbyt długo się rozgadywał w tej kwestii. I jeżeli chodzi o te odzieżowe, to jest dużo właśnie takich, które są też w Polsce. Mamy tutaj Reserved, który jest popularny w Rumunii. Mamy też, w Polsce mówi się H and M albo H M, a w Rumunii się mówi H siedem M, <laughs> tak? Szwedzka marka, która jest popularna, jeśli chodzi właśnie o ten kraj, o Rumunię. I co więcej, mamy też tutaj C C C, czyli marka, która jest popularna i chyba właśnie wywodzi się z Polski, która sprzedaje buty. I to są takie marki właśnie, które są popularne. Można by ich tutaj wymieniać na pewno o wiele, wiele więcej, ale chciałem gdzieś tam wam o nich wspomnieć i tylko generalnie powiedzieć, że jest, one występują tak samo jak i u nas. A, i jeszcze sklep, przy, przypomniało mi się Smyk, który jest z artykułami dla dzieci i on istnieje również w Rumunii i można go spotkać w jakichś większych takich galeriach. I to jest wszystko, słuchajcie, co wam chciałem powiedzieć w tym filmie. Można by wymieniać tych marek pewnie różnych tam więcej. Mnie się takie skojarzyły na potrzeby tego filmu. Nie wiem, co wy o tym uważacie. Jak byliście w Rumunii, jakie marki tutaj dostrzegliście. Napiszcie jakiś komentarz. Jeżeli mieszkacie w tym kraju i macie jakieś inne też przemyślenia, to bardzo chętnie poczytam wasze komentarze. Podzielcie się opiniami, co według was jeszcze, jakie marki, bo na pewno jakieś tam pominąłem i są popularne, jeśli chodzi o ten kraj. Napiszcie, po prostu napiszcie. Ja, tak jak mówię, będę kończył już ten odcinek. Przechodzę koło osiedla, które jest tutaj gdzieś remontowane i muszę zmierzać do domu, bo trzeba zacząć yy, przygotowywać się do tego, żeby iść do pracy, tak?
I zacząć w końcu <laughs> też zarabiać. Może kiedyś sobie kupię Dacię. <laughs> No dobrze, zobaczymy. E, a propos właśnie rumuńskich marek. Także to jest wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek z cyklu kilka minut o Rumunii. E, zostawcie również łapki w górę i co? I subskrybujcie ten kanał. Także żegnam się z wami, życzę wam miłego dnia, no i pozdrawiam was z Ilfov, w którym sobie spaceruję i nagrywam dzisiejszy film. Do zobaczenia w następnych odcinkach. I proszę jeszcze na zakończenie Dacia, która być może była kiedyś taksówką, a już nie jest, ale wygląda tak, no widzicie, żółciutko.